Bardzo serdecznie witam Kazimierza Brakonieckiego. Już witaliśmy przy otwarciu wystawy André Jolivet. Bardzo serdecznie witam panią Annę Matysiak, która jest dzisiaj z nami, będzie mówiła o swoim wydawnictwie, o swojej pasji, bo to jest też jej życiowa pasja. I bardzo się cieszę, że możemy Was, drodzy Państwo, gościć w galerii troszeczkę nietypowo, ale mam nadzieję, że za jakiś czas może będziemy wracać do tego typu spotkań. Zwłaszcza, że to spotkanie zdecydowanie ma związek z naszym miejscem, bo Kazimierz Brakoniecki tworzył swoją książkę z inspiracji sztuką. Też wiele lat pracował w galerii i to był mój pierwszy szef. Ja pamiętam, jak się zatrudniałam, nie powiem kiedy, <laughs> dawno temu, to Kazimierz, to miałam przyjemność z nim współpracować. Strasznie się wtedy go bałam.
Ja też się bałem.
Także rzeczywiście tutaj jest w pełni uzasadniona ta obecność, zwłaszcza że wiele prac, o których pisze Kazimierz Brakoniecki w swoim tomiku najnowszym, pochodzi również z kolekcji Galerii BWA. I będziemy mogli je tutaj na tym slideshow oglądać.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Małgosi, dyrektorce BWA. Rzeczywiście pracowałem tu 10 lat, robiłem wiele wystaw. Ze sztuką jestem związany również profesjonalnie, bo dzięki temu, że tu pracowałem, mogłem podyplomowo studiować ponownie na Uniwerku Warszawskim, gdzie ukończyłem studia poświęcone właśnie estetyce XX wieku, a szczególnie, można to powiedzieć, edukacyjnej roli sztuki współczesnej. I dzięki temu poznałem bardzo dużo muzeów narodowych i innych. No i tak to się nawarstwiało i doszło do tego, że nagle zebrałem stare, bo jest 5 wierszy czy 6 z poprzednich tomików, począwszy od pierwszego mojego debiutu, po wiersze nowe i Anna Matysiak pojawiła się jako, bo jest przecież poetką, adiunktem, autorką wierszy, fotografką, pojawiła się jak tęcza na niebie, w tym wypadku wydawnicza, i mogłem zabrać tomik z wydawnictwa poznańskiego, tam się trochę to odleżało i właśnie ta tęcza wydała tę kolorową książkę, bo nawet jest 11 kolorowych ilustracji w tej książce. Ten tytuł to są właśnie Obrazy polskie. I chciałbym Tobie publicznie, Aniu droga, bardzo podziękować <clears throat> za tę pomoc wydawniczą, za wydanie, no i za wielką pracę, ponieważ to miały być same wiersze, a przecież jest 11 ilustracji, takie, jakie mogliśmy znaleźć, bo niektóre są płatne, niektóre nie, niektóre w domenie publicznej, niektóre nie i zaraz wrócę do tego, a teraz chciałbym Tobie przekazać, jeszcze raz dziękując, że wydałaś w swoim nowym wydawnictwie mój tom o malarstwie i proszę Cię, żebyś powiedziała o sobie i o tym wydawnictwie, bo to rzecz w naszych czasach niepoetyckich naprawdę bardzo poetycka.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa wszystkich. Dzień dobry. A na początku to chciałam przede wszystkim Tobie podziękować, bo to dla mnie jest ogromny zaszczyt. Już w trakcie wydawania pierwszych tomów gdzieś tam zaświtała mi myśl, że naprawdę chciałabym wydać również Twój tom kiedyś, ale gdzieś tam ciągle nie miałam odwagi. I kiedy napisałeś, że chciałbyś wydać u mnie, to też było to dla mnie <laughs> jak rodzaj tęczy i bardzo za to dziękuję. I myślę, że to świetnie, że właśnie tak ten tom wygląda i że mogłam też uczyć się na nim pewne, tak jakby przejść do nowego etapu wydawniczego, czyli do na przykład zdobywania praw do reprodukcji ilustracji dzieł sztuki. Cóż, seria Tangere, bo tak się nazywa seria, to jest takie moje ukochane wydawnicze dziecko, w ogóle ukochane dziecko, można powiedzieć twórcze w ten sposób, bo moja praca wydawnicza na razie ogranicza się prawie wyłącznie do tej serii poetyckiej. Oprócz tego jest kilka katalogów poświęconych wydarzeniom artystycznym, wystawom oraz jedna książka kulturoznawcza, ale plany są dosyć rozległe. Mam zamiar rozpocząć w drugim półroczu wydawanie serii eseistycznej, kolejne tomy poetyckie w tej serii i poza serią. Także cieszę się, że to wszystko się jakoś rozwinęło. Pierwszą książką w serii był Wpływ Jeziora Błękitnego Magdaleny Szozdy. To jest jedyna książka, która ukazała się w 2015. Potem była chwila przerwy i kolejnych 8, bo jest ich 9 w tej chwili. Seria nazywa się Tangere i może powiem, przeczytam, bo tak będzie mi najłatwiej, kawałek, czy to, co jest na pleckach tutaj książki, na czwartej stronie okładki o serii, bo oczywiście słowo Tangere może się na wiele sposobów kojarzyć.
Tutaj akurat książka Magdaleny Szozdy, bo o niej tutaj jest mowa, jest pierwszą pozycją wydaną w serii Tanger. Tytuł serii może kojarzyć się z Noli me tangere i rzeczywiście ma wchodzić z tymi słowami w rezonans. Ale dotyczyć ma rzeczy ludzkich. Tangere to bezokolicznik od tango, dotykać. Chodzi o to właśnie, by dotykać, by zatrzymać z otwartością, odwagą i miłością, a także by dać się dotknąć, by dać się przytrzymać, by się spotkać. To jest takie credo, można powiedzieć. Te książki to jest poezja, proza poetycka, czasami mikroopowiadania, tak jak książka Leszka Szarugi, trochę inne historie, które też można nazwać prozą poetycką oczywiście. I za każdym razem chodziło mi o to, żeby odnaleźć po pierwsze taki osobny, indywidualny sposób spoglądania na świat prezentowany przez twórcę. Druga rzecz to jest taka, żeby to były naprawdę dobre teksty i mam nadzieję, że to udało mi się tutaj osiągnąć. Tak sądzę, jestem przekonana. No i tak, to może oddam Ci teraz głos, tak?
Bardzo dziękuję. Jest z nami też już wspomniany Leszek Szaruga, bardzo znana postać literacka, artystyczna, biograficzna <laughs> i autor jednego z tomów.
Jak komu znana?
Więc wydawnictwo na tym przecież nie kończy swoją działalność, ale ja teraz przejdę do głównego. Bardzo dziękuję. W takiej scenerii niezwykłej Abakanów, pani Abakanowicz. Rzeczywiście jest to też podniesienie rangi naszego spotkania. Jest to osoba, twórca, twórczyni, artystka, być może najbardziej znana, rozpoznawalna na całym świecie, chociaż z mojego punktu widzenia najwybitniejszym artystą, plastykiem po 1945 roku był Hasior. Hasior o niezwykłej wyobraźni, miał trudny czas, bo żył w trudnym czasie i z racji on wcale świadomie nie brał w tym udziału, ale no niejako musiał. W tamtej epoce tworzył dzieła oryginalne, genialne, wyprzedzające czas i epokę. Możemy to porównać i sprawdzić, jeżdżąc za granicę i patrząc, kiedy jakie dzieła powstały. Hasior, przecież chłop, góral, ukończył liceum Plastyczne, krótko mówiąc, Kenara w Zakopanem, potem studia i raz w zasadzie tak naprawdę na motocyklu wyjechał w 57 czy 8 roku za granicę po Francji i wrócił, trochę widział rzeczywiście, i wrócił nabuzowany, ale tworzył dzieło bardzo dojrzałe, wychodząc od nizin, wychodząc od śmietnika, wychodząc od chłopstwa, wychodząc od tego, co jest mu najbliższe, znane, a co przetwarzał w tradycji na rzecz niezwykle awangardową. Oczywiście do tego trzeba mieć ogromny talent, też ogromną wrażliwość i ogromną wyobraźnię. Ja jeden z wierszy poświęciłem jemu. Jakie wiersze tu zawarłem? Proszę Państwa, rzeczywiście nie uciekłem za bardzo, ale trochę tak, od moich różnych obsesji związanych z historią XX czy XXI wieku, od autobiografizmu, chociaż w tym wypadku jest tego bardzo mało, od refleksji nad dobrem i nad złem, od tego, jakie przesłanie każde dzieło sztuki nam daje, ludziom wrażliwym, myślącym i stającym wobec doświadczeń egzystencjalnych bardzo silnych. My wczoraj na otwarciu wystawy Anny Matysiak, jej fotografii w Centrum Polsko-Francuskim, mówiliśmy właśnie o szyfrach egzystencji. I ja tak potraktowałem te dzieła sztuki jako właśnie szyfry egzystencji. Jest to pomysł filozofii Jaspersa, ale tutaj nie będziemy do tego wchodzić, ale to oznacza tyle, co spotkanie immanentnego z transcendentnym. Że transcendencja to nie jest nic, jak nas uczą, co jest na zewnątrz, co jest niezwiązane z nami, co jest niejako do czego mamy dążyć, modlić się i w ogóle, jak do PZPR-u albo do PZPR-u w trzech osobach najświętszych, tylko transcendencja jest to wyraz pełnej egzystencji w immanencji. Ktoś by powiedział, gdyby to sprowadzić do prostego zdania, do pełnej realizacji człowieczeństwa w danym konkretnym czasie i miejscu. I ja tak pytałem się o takie obrazy czy dzieła sztuki i tak stawiałem pytania jednocześnie do samego siebie i do tego obrazu czy dzieła sztuki, żeby wydobyć jego tajemną i jawną informację, komunikację o świecie, o życiu. I wychodziłem od obrazów z okresu Młodej Polski, bo tu muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o malarstwo, no poniekąd jestem profesjonalistą. Tyle wystaw zrobiłem, chociażby te trzy podstawowe, które weszły do kanonu wystawiennictwa polskiego, a wspomnę, wystawa pierwsza w Polsce naukowa Żydów okresu międzywojennego wraz z Instytutem Żydowskim w Warszawie, to był 87 rok. Wystawa pierwsza naukowa o sztuce międzywojennego Wilna, 1945 z Instytutem Sztuki PAN i ta najbardziej znana w Olsztynie i nie tylko, dzięki temu miałem jeszcze stypendium Wielkiego Mistrza Zakonu Krzyżackiego, Prusy Wschodnie w fotografii Atlantyda Północy. Więc nie mówię o innych jeszcze dalszych, małych, tylko właśnie o czymś takim. I te trzy wystawy, a głównie tamte dwie pierwsze, bo jeszcze spotkałem ostatnie resztki ostatnich ludzi, którzy pracowali, tworzyli, byli artystami albo należeli do rodzin tych artystów. Te rozmowy w latach 80. w drugiej połowie, kiedy nasz świat się już trochę otwierał, dały mi bardzo dużo jako właśnie nie tylko osobie oglądającej świat i szukającej poprzez tak zwane piękno jakiejś pewnej informacji o warstwie większej niż tylko materialnej, ale również komunikację zwykłą, biograficzną, egzystencjalną, opartą na lepszym, tak myślę, rozumieniu losu człowieka. I właśnie pytanie o los ludzki mnie interesowało. Zacząłem oczywiście od Młodej Polski, bo uważam, że najwięcej uzdolnionych malarzy, mówię malarzy, żeby nie wnikać tam i w ogóle, było w okresie Młodej Polski, w okresie tak zwanego modernizmu. Później oczywiście było bardzo dużo dobrych malarzy, ale w tamtym okresie, w okresie zniewolenia, w okresie, kiedy jeszcze nie było Polski, taki ogromny ruch modernistyczny, jaki zaistniał w literaturze, w kulturze i filozofii, w zasadzie już taką falą się nigdzie u nas w kulturze polskiej nie powtórzył. Ktoś by powiedział jeszcze romantyzm. Romantyzm tak, ale my tam mówimy o sztukach plastycznych. Odbicie tego później było w okresie międzywojennym, ale ten szczyt ekspresji malarskiej w okresie Młodej Polski był najbardziej oryginalny, gdyż w późniejszym czasie było bardzo dużo naśladownictw sztuki plastycznej zachodnioeuropejskiej. Kończąc, powiem tylko o Kantorze. Kantor, który jeździł do Paryża, brał bardzo dużo z tego, co widział na zachodzie, a głównie we Francji. Malarzem tym takim czy innym był bardzo pospolitym w rozumieniu zachodnioeuropejskim. W naszym, bo parasol przyczepił do obrazu, można powiedzieć, że wtedy zaciekawiał publiczność, bo pierwszy to zrobił, a wcześniej parasoli takich w Paryżu było mnóstwo, nie mówiąc o pięknych kobietach pod parasolami, prawda? Więc Kantor stał się genialny w końcu znajdując ekspresję teatralną, bo w naszej gestii jest teatr, filmy. Tutaj nie będę mówił o tych wszystkich sprawach kultury polskiej w wieku XX, bo to nie jest miejsce na to, ale chcę zwrócić uwagę, geniusz Kantora to jest w teatrze, a nie w sztukach plastycznych, chociaż poprzez zrozumienie sztuk plastycznych, bo był przecież plastykiem, dzięki temu ten teatr plastyczny był taki genialny. I ja zaczynałem też właśnie od obrazów inspiracji młodopolskiej, wileńskiej, jak tutaj mamy obraz Ferdynanda Ruszczyca, Obłok, o którym pisałem. Nie będę czytał tych wierszy, bo można znaleźć w tomiku. Chciałbym przejść do tych wierszy, bym powiedział, najbardziej moim zdaniem istotnych.
Wiersz pierwszy, w którym rozpoczynam taką bardziej dynamiczną, bardziej głęboką refleksję nad wiekiem XX, wychodząc od obrazu, i to Jacka Malczewskiego, to jest wiersz Chrystus przed Piłatem, 1910 rok. Nasze BWA przecież pokazywało tutaj w Olsztynie zbiory Lwowskiej Galerii Obrazów. Wcześniej nie można było to oglądać, a potem tu przyjechało po Polsce cały czas różne kolekcje z Lwowa przyjeżdżały i właśnie był również ten obraz. Proszę spojrzeć na obraz Piłat i Jezus. Kto może w książce, a może ja tylko pokażę. Ten obraz zrobił na mnie ogromne wrażenie, gdyż, no, jak wiecie Państwo, w esejach często zajmowałem się sprawami religii, niereligii i postacią Jezusa, innymi ludźmi, gdyż takie spotkania są bardzo interesujące. Więc przeczytam, jak ja wyinterpretowałem ten wiersz. Chrystus przed Piłatem, 1910 rok, Jacek Malczewski. Siostry Kafki zagazowane, siostry Freuda zagazowane. Piłat w złotej opasce bawi się patyczkiem, czyści paznokcie, palce ma długie i piękne, z przyjemnością patrzy na nie. Skupiony na tej czynności, zmysłowe wargi, zabójczy wąsik, nagi, mocny tors, oparty niedbale, złoto miodna misa przed nim. Siostry Kafki zagazowane, siostry Freuda zagazowane. Jezus w koronie cierniowej, która kiedyś zakwitnie. Długa, pokrwawiona twarz, rude, obfite włosy, broda, związane misternie sznurem ręce do bambusowego drzewca. Dłoń jedna dotyka obwisłej, mięsistej wargi, druga, artystowsko wygięta, podtrzymuje z gracją bólu czerwoną, lekko przezroczystą szatę. Brodawki jednego i drugiego, zamyślenie męskie jednego i drugiego. Piłata ironiczne, nieco może szydercze, ale i zdumione nieco. Jezusa godne i pojednawcze. To przyjaciele z jednego rzymskiego miasta, greckiej szkoły, których poróżniły geny, dziedzictwo krwi, powołanie, którzy już wiedzą, że ich światy są odległe, ale łączy ich niewyznana miłość.
Do czego? Która stanie się nieodwołalnie nienawiścią? Musi być kat i ofiara. Wiedzą, że grają w spektaklu, w którym ich role nie od nich zależą. Znudzony i zafascynowany spotkaniem Piłat, skupiony i pogodzony Jezus. Każdy ma swojego daimoniona, każdy udaje, że do niego należy wybór. Siostry Kafki zagazowane, siostry Freuda zagazowane. Jezus mógłby wyswobodzić ręce, Piłat mógłby podnieść oczy i zwolnić ofiarę. Piękni mężczyźni z jednego rodu wybranych, esteta i etyk. Czy zamienią się kiedyś miejscami, tronem, drzewcem tortur? Czy się dotkną, pocałują namiętnie, zapłaczą? Chrystus ma twarz malarza Malczewskiego, Piłat twarz studenta Węgla. Patrzący raz jest jednym, raz drugim, obydwaj siebie pożądają, odbijają w lustrze przemian, są tacy męscy, efektowni, boscy. Siostry Kafki zagazowane, siostry Freuda zagazowane. Widzicie Państwo, jak z jednego obrazu co można wyczytać? Jak zrobić skrót XX wieku i jednocześnie tradycji judeo-chrześcijańskiej? Na tym polega wielkość.